Witam serdecznie. Z tej strony Sebek5245 i zapraszam Was na ostatni odcinek z serii Pograjmy w Half-Life. Mimo tego, że w poprzednim, 17 odcinku była finałowa walka i zakończenie gry, to 18 odcinek będzie tym, na jakim zakończy się ta seria. I sądzę, że możecie to uznać za nieco dziwną zagrywkę z mojej strony, gdyż normalna seria let's playowa powinna skończyć się wtedy, kiedy skończy się gra. No, racja, normalna seria let's playowa tak się powinna zakończyć. Tylko że moja seria nie była do końca normalna, a raczej dość specyficzna. Prowadziłem ją od początku do teraz w taki charakterystyczny dla mnie sposób. Zatem pozwolę sobie również na takie zakończenie tej serii, aby czymś się wyróżniać na tle innych let's playów. Grę mamy za sobą, zatem w tym odcinku nie będę przedstawiał wam mojej rozgrywki, a zamiast tego będę opowiadał o fabule Half-Life'a, a raczej o niewielkiej części tej fabuły, która została nam ukazana akurat przez tą grę. I poza tą granicę nie będę wychodził. Half-Life to moja ulubiona seria gier oraz ulubione uniwersum. A jako że ja jestem takim dociekliwym graczem, to zapraszam was na ten odcinek, gdyż mam wiele przemyśleń i chciałbym się z wami nimi podzielić. Zacznijmy od samego tytułu. Half-Life. Half-Life jest angielskim określeniem pewnego fizycznego procesu, który po polsku nazywa się połowiczny rozpad. Polega on na tym, że radioaktywny pierwiastek chemiczny po określonym czasie traci połowę swojej radioaktywności. Zatem tytuł tej gry pochodzi ze słownika naukowego. W takim razie tytuł wydaje się być adekwatny do samej gry, gdyż Half-Life to opowieść science fiction. Ale ten tytuł można tłumaczyć jeszcze na inny sposób. Pół życia. I mam bardzo ciekawą teorię co do tego, którą przedstawię dopiero na końcu tego odcinka. I nie, bynajmniej nie chodzi o to, że w Half-Life'ie zdrowie może nam spaść do 50. Wszystko zaczyna się w latach 50. Wtedy to na pustyni w Nowym Meksyku wybudowano bazę rakietową. Nazwano ją Black Mesa. Black Mesa była budowana z myślą o rywalizacji w wyścigu kosmicznym. To też była ona bardzo mocno rozbudowana. Nie tylko wystrzeliwano stamtąd rakiety, ale również prowadzono tam badania nad nową technologią rakietową i silnikami. Jednakże jakieś 20 lat później, w latach 70., wyścig kosmiczny dobiegł końca, a wtedy istnienie bazy rakietowej Black Mesa przestało mieć sens. Jednakże Black Mesa, jak na bazę rakietową, była bardzo mocno rozbudowana. Ponadto znajdowało się tam przecież wiele instrumentów naukowych.
W takim razie postanowiono przekształcić Black Mesa w placówkę naukową i nakazano prowadzić badania z dosłownie każdej dziedziny nauki, od biotechnologii po fizykę teoretyczną. Niedługo trzeba było czekać, aby rzeczy, które były wynajdywane w Black Mesa, stały się zatajone przez rząd. Ale to jeszcze nie wszystko. Powracając do wspomnianej przeze mnie fizyki teoretycznej. Naukowcy, którzy zajmowali się tą dziedziną nauki, dostali nakaz zbadania wielu kwestii. Jedną z nich była teleportacja. Rozpoczęto pracę nad technologią teleportacyjną. Naukowcy po skonstruowaniu pierwszych teleporterów przeszli do testów. Nie wiadomo kiedy, ale podczas tych testów niechcący odkryli inny wymiar. Nazwali go Xen. Xen wziął swoją nazwę od określenia czegoś obcego, nieznanego. Ksenofobia jest takie słowo. Oznacza ono strach przed czymś obcym. Fobia, czyli strach, i kseno, czyli coś obcego. Ale czym właściwie jest Xen? Aby to zrozumieć, musimy sobie wytłumaczyć parę rzeczy. Wyobraźcie sobie, że to jest nasz wszechświat, nasz wymiar. Wszystko, co znamy, znajduje się właśnie tutaj. A teraz hipoteza wieloświata, czy też multiversum, zakłada, że może istnieć nieskończona ilość wszechświatów równoległych, które oczywiście mogą różnić się od siebie. No cóż, w Half-Life ta hipoteza nie jest hipotezą, a rzeczywistością. Na dodatek Half-Life bierze tą hipotezę o krok dalej, gdyż w Half-Life pomiędzy równoległymi wszechświatami znajduje się coś jeszcze. Tym czymś jest świat graniczny, tak zwany border world, międzyświat, zwany Xen. Zatem czym tak naprawdę jest Xen? Cóż, Xen jest wyższym wymiarem, który to wyższy wymiar umożliwia łączenie kilku różnych wszechświatów ze sobą. I dzięki temu można na przykład podróżować z jednego wszechświata do drugiego. Dziwne? Ale powiem wam, że paradoksalnie to wszystko ma sens, gdyż sama hipoteza wieloświata mówi o tym, że równoległe wszechświaty egzystują ze sobą w wyższym wymiarze. Jeżeli nie rozumiecie, o co z tym wszystkim chodzi oraz jak to działa, to nie ma co się przejmować, ponieważ po pierwsze nie jest to istotne dla fabuły, a po drugie mówimy o czymś, co jest wyższym wymiarem. Gdybym chciał to opisać, to musiałbym robić na ten temat oddzielny odcinek. Gdy naukowcy odkryli Xen, odkryli również obce formy życia, które zamieszkiwały Xen. Ale najbardziej zdziwił naukowców fakt, że te wszystkie obce formy życia potrafiły się teleportować.
I to nie przy pomocy żadnych maszyn, a po prostu z własnej woli, gdzie tylko chciały. Oczywiście tylko w obrębie Xen. Naukowcy bardzo długo głowili się nad tym, jak to w ogóle jest możliwe. Ale w końcu odkryli przyczynę. Przyczyną były żółte kryształy. Energia tych kryształów wypełniała Xen, a co najciekawsze, w tych kryształach znajdowały się cząsteczki o, uwaga, ujemnej masie. Wszystkie istoty przynależące do Xen potrafiły manipulować rezonans tych kryształów. A jako że energia żółtych kryształów wypełniała cały Xen, dlatego też te potwory mogły się teleportować gdzie tylko chciały w obrębie Xen. Naukowcy nie umieli manipulować rezonansem tych kryształów z taką łatwością, ale doszli do pewnego wniosku. Hej, skoro te kryształy pozwalają na teleportację z taką łatwością, to możemy je wykorzystać do naszej technologii teleportacyjnej. A wtedy moglibyśmy teleportować się gdziekolwiek tylko byśmy chcieli. Ba! Teoretycznie moglibyśmy nawet otworzyć portal do obcego wszechświata. Xen był największym sekretem Black Mesy, najbardziej zatajonym faktem i dostęp mieli tam tylko najbardziej wtajemniczeni pracownicy oraz naukowcy. De facto większość pracowników Black Mesy w ogóle nie miała nawet pojęcia o istnieniu czegoś takiego jak laboratoria teleportacyjne. W ten sposób zaczęły powstawać pierwsze kombinezony ochronne typu HEV, pozwalające na przetrwanie w każdych szkodliwych warunkach, i w ten sposób zaczęły powstawać pierwsze tak zwane drużyny badawcze, które wybierały się do Xen, aby budować tam bazy oraz aby przynosić na Ziemię kryształy bądź próbki obcych form życia do badań. Technologia teleportacyjna zaczęła się coraz bardziej polepszać, a kombinezony ochronne typu HEV zaczęły być powszechnie używane w całej placówce naukowej Black Mesa. Jednak większość pracowników Black Mesy nie wiedziała o prawdziwym przeznaczeniu tych kombinezonów. Po pewnym czasie kolekcjonowanie kryształów bądź próbek obcych form życia przestało być takie proste, gdyż najinteligentniejsze obce formy życia, jakimi były Vortiganty, zaczęły atakować członków drużyn badawczych. Vortiganty w przeciwieństwie do wszystkich innych istot zamieszkujących Xen potrafiły budować wioski, maszynerię, a nawet fabryki. Ba, potrafiły nawet budować teleportery przy pomocy kryształów. I teraz warto opowiedzieć o czymś, czego wtedy naukowcy nie wiedzieli.
Vortiganty tak naprawdę były niewolnikami. Dlatego też na nadgarstkach i szyi miały zielone obroże. Służyły swojemu przywódcy, jakim był Nihilanth, który zresztą ich zniewolił. I kiedy Nihilanth dowiedział się o tym, że jacyś ludzie kradną kryształy, wpadł we wściekłość, ale poza nakazaniem Vortigantom, aby zwalczały takich nicponiów, nic nie mógł z tym fantem zrobić. Naukowcy mogli sobie pozwolić na podróż do Xen, a następnie powrót, tylko i wyłącznie dzięki swojej technologii. Nihilanth natomiast nie mógł przeprowadzić inwazji teleportacyjnej na nasz wszechświat, gdyż rezonans kryształów nie udzielał się poza Xen. Naukowcy jednak coraz bardziej zaczęli obawiać się scenariusza, w którym to wściekłe istoty z Xen zaatakowałyby Black Mesa. Naukowcy potrzebowali jakiejś ochrony, czegoś więcej niż po prostu kombinezonów HEV. Dlatego też utworzono specjalną jednostkę HECU, Hazardous Environment Combat Unit, jednostka do walk w szkodliwym środowisku. Była to jednostka będąca de facto odłamem Armii Stanów Zjednoczonych, która na wypadek katastrofy w placówce naukowej Black Mesa miała pomóc oraz zapewnić naukowcom ewakuację oraz ochronę. W ten sposób Black Mesa przemieniła się w korporację częściowo kontrolowaną przez wojsko i rząd Stanów Zjednoczonych. A przez kolejne lata Black Mesa uzyskiwała coraz większe wsparcie finansowe od rządu Stanów Zjednoczonych, przez co przez kolejne 30 lat Black Mesa rozrosła się do naprawdę olbrzymich rozmiarów. Powierzchniowo Black Mesa przypominała małe miasteczko. W Black Mesie mieszkało tysiące naukowców. Naukowców wraz ze swoimi rodzinami, ponieważ przez kolejne lata Black Mesa stała się placówką całkowicie samowystarczalną. A teraz przechodzimy do akcji dziejącej się w grze. Zacznijmy od naszego głównego bohatera. Jest nim Gordon Freeman. Biały mężczyzna o brązowych włosach i zielonych oczach. Half-Life Wiki podaje, że ma on jeszcze 178 cm wzrostu. W trakcie gry dowiadujemy się, że nasz bohater ma 27 lat oraz że uczęszczał na MIT, zdobywając stopień doktora fizyki teoretycznej. Rozpoczynamy naszą przygodę o godzinie 8:47 rano, 16 maja w roku 2000... No właśnie, może być to każdy rok od roku 2000 do roku 2009. Tak czy inaczej dojeżdżamy na nasze miejsce pracy, jakim był sektor C.
W sektorze C znajdowały się laboratoria testowe, gdzie sprowadzano próbki z Xen, aby następnie naukowcy przeprowadzali na nich analizę. Ale naukowcy, którzy dokonywali tej analizy, nie wiedzieli, skąd pochodzą te próbki, ani tak naprawdę czym są te kryształy. Gordon również nie wiedział, gdyż miał niewystarczający poziom upoważnienia, jakim jest trzeci. Tak naprawdę wszyscy naukowcy o poziomie upoważnienia równym trzeciemu albo czwartemu nie wiedzieli o istnieniu czegoś takiego jak Xen albo laboratoria teleportacyjne. Taki przywilej mieli tylko najbardziej wtajemniczeni. Przechodząc poprzez sektor C, docieramy w okolice komory testowej, a tam dowiadujemy się, że administrator Black Mesy zdobył bardzo cenną próbkę i nakazał pracownikom sektoru C zanalizowanie jej przy 105% rezonansu. Naukowcy byli zaniepokojeni, gdyż to był najczystszy kryształ, jaki widzieli, ale również najbardziej niestabilny, jaki widzieli. I sądzili, że po prostu on jest zbyt niestabilny na rezonans 105%. No ale naukowcy nie wiedzieli o zamiarach administratora. Otóż administrator wiedział o istnieniu czegoś takiego jak Xen oraz znał właściwości żółtych kryształów. Dlatego też nakazał potraktowanie tego kryształu takim rezonansem, gdyż chciał połączyć ten kryształ z innymi kryształami w Xen, ponieważ twierdził, że dzięki temu będzie mógł otworzyć portal do innych wszechświatów. Zatem ubrani w kombinezon HEV wpychamy wózek z kryształem w promień analizujący. I co się wtedy dzieje? Coś faktycznie poszło nie tak. Nagle do komory testowej zaczęły teleportować się istoty z Xen. Tego administrator nie przewidział. Jak to możliwe? Przecież wcześniej te istoty nie były w stanie tego robić. Otóż ten kryształ został potraktowany takim rezonansem, że faktycznie połączył się z innymi kryształami w Xen, ale przez to bariera pomiędzy naszym wszechświatem a Xen została osłabiona. Nihilanth odczuł to wszystko. No i na dodatek zobaczył swoją szansę. Bo skoro bariera pomiędzy wymiarami jest osłabiona, a rezonans kryształów udziela się już poza Xen, to inwazja teleportacyjna może zostać przeprowadzona. A wtedy Nihilanth w końcu zemści się na tych wszystkich ludziach, którzy to kradli kryształy. Cóż, zatem Nihilanth otworzył wyłom międzywymiarowy, przez który istoty z Xen mogły się teleportować do naszego wszechświata. To oznaczało wojnę. No i teraz powracamy do naszego bohatera, którego od tej pory zadaniem będzie powstrzymanie inwazji.
Cóż, Gordon Freeman przez całą grę milczy, ale nie przeszkadza mu to w rozmawianiu z naukowcami. Jest tak dlatego, ponieważ Gordon Freeman ma być graczem. Nie poznajemy gry poprzez cutscenki, ani naszego bohatera nie poznajemy poprzez cutscenki, dzięki czemu możemy mu nadawać własne cechy charakteru. Na przykład, kiedy zdobywamy naszą pierwszą broń, jaką jest łom, możemy wybrać albo poprosić ochroniarza, aby pomógł nam w walce z zombiakami, albo zabić go tym łomem i wziąć od niego pistolet. No i na dodatek w Half-Life możemy zabić każdego niewinnego naukowca. A taka możliwość narzuca wiele pytań. Na przykład, czy to my na pewno jesteśmy tymi dobrymi w tej historii? Tak czy inaczej przemierzamy przez sektor C i docieramy do sektoru B. Następnie docieramy do sektoru D, a więc administracji, i dowiadujemy się tam, że do Black Mesy ma przyjechać wojsko. A dokładniej właśnie ta jednostka HECU. No i czujemy przez chwilę ulgę, ponieważ żołnierze mają przyjechać i nas uratować. Z drugiej strony naukowcy na wieść o tym, że wojsko ma przyjechać i ich uratować, nie chcieli wyjść na powierzchnię. A to dlatego, że obawiali się tego, co się stanie, gdy świat dowie się o tym, co się działo w Black Mesie.
I'm not so sure I want to go to the surface. What if the world finds out what we were doing down here?
Ale co się dzieje potem? Spotykamy tych żołnierzy i widzimy, że oni wcale nie przyjechali nas uratować. Przecież jesteśmy zmuszeni z nimi walczyć. I co tutaj się stało? Dlaczego żołnierze do nas strzelają? Otóż wojsko nie zostało przysłane do Black Mesy, aby uratować personel, tylko aby pozabijać wszystkich świadków. Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby nagle tysiące naukowców zaczęłoby opowiadać o tym, co przeżyli w Black Mesie. Jak świat by na to zareagował? Rząd Stanów Zjednoczonych nie mógł do tego dopuścić. Dlatego też nakazał jednostce HECU zatuszowanie całej sprawy poprzez pozabijanie wszystkich świadków, bo ludzie nie mogli się dowiedzieć, co rząd finansował. Tak czy inaczej, mamy trzy wrogo nastawione do siebie frakcje: Science Team, HECU oraz Xenian. Xenianie dokonują inwazji, HECU strzelają do wszystkich, aby po prostu zatuszować to, co się tutaj stało, a Science Team stara się zamknąć wyłom pomiędzy Ziemią a Xen. Potem dowiadujemy się, że naukowcy z Science Team chcą umieścić rakietę na orbicie, w celu właśnie zamknięcia tego wyłomu. No i cóż, zmierzamy dalej. A potem docieramy do sektoru E, skąd wystrzeliwujemy rakietę. Ta rakieta zawierała na swoim pokładzie specjalny ładunek. I kiedy umieściliśmy ten ładunek na orbicie, można powiedzieć, że ta rakieta zamknęła wiele dziur, które były właśnie spowodowane tym międzywymiarowym wyłomem. Jednak wyłom dalej nie był zamknięty, ponieważ Nihilanth największą część tego wyłomu utrzymywał nad placówką naukową Black Mesa.
I tutaj rakieta z ładunkiem już by nie pomogła. Gordon musiał się wybrać do tego obcego świata tych potworów, aby zabić Nihilantha, aby ten przestał utrzymywać wyłom pomiędzy naszym światem a Xen. Przemierzamy przez sektor E i docieramy do Advanced Biological Research Laboratory. I teraz jeżeli chodzi o to laboratorium. Przed całą katastrofą do tego laboratorium były dostarczane próbki obcych form życia, a nawet same obce formy życia. Wychodzimy z laboratorium, docieramy do sektoru G, no i w końcu docieramy do sektoru F, gdzie znajdują się laboratoria teleportacyjne. Sektor F był właśnie tym sektorem Black Mesy, który był najbardziej zatajony. Zatem docieramy do kompleksu Lambda, do Xen, a na końcu do Nihilantha oraz go pokonujemy. Jednak w trakcie walki Nihilanth często przemawiał do nas telepatycznie. I teraz pozwólcie, że zinterpretuję część tych przemówień.
Comes another.
Możemy to usłyszeć, gdy po raz pierwszy wchodzimy do Xen. Według mnie Nihilanth po prostu tutaj stwierdza fakt. Po prostu Nihilanth twierdzi, że kolejny naukowiec przychodzi do Xen i kolejnego naukowca Nihilanth łatwo pokona.
Die, you all die, you all die.
Według mnie albo Nihilanth tutaj grozi, że pozabija wszystkich ludzi, albo po prostu ostrzega nas przed czymś gorszym. Nihilanth zresztą jest istotą, która potrafi komunikować się telepatycznie. Skoro Nihilanth ma takie zdolności, to możliwe też, że wiedział, co robimy z tym kryształem na Ziemi. A poprzez to zdanie chciał ostrzec, że spełniając nasz cel, możemy się narazić na bardzo wielkie niebezpieczeństwo.
Thieves you all are, thieves you all are.
Nihilanth nazywa tutaj ludzi złodziejami za to, że drużyny badawcze kradły kryształy z Xen. Zresztą w komorze Nihilantha mogliśmy zauważyć, jak ten leczy się przy pomocy żółtych kryształów. A w takim razie możemy dojść do wniosku, że Nihilanth pozyskuje swoją energię do życia dzięki tym żółtym kryształom. Zatem nic dziwnego, że tak bardzo się wkurzył, kiedy dowiedział się, że ludzie kradną te kryształy. Możliwe przecież, że bez tych kryształów Nihilanth nie mógłby żyć.
The last, I am the last.
Jest to nam mówione, kiedy zbliżamy się do ostatniego teleportera, który to teleporter zabiera nas prosto do komory Nihilantha.
Nihilanth może tutaj po prostu stwierdzać fakt, po prostu mówić, że on jest ostatnim przeciwnikiem, albo też Nihilanth może starać się przekazać Gordonowi, że Nihilanth jest ostatnią istotą ze swojego gatunku. On może być po prostu ostatnim Nihilanthem na świecie. A kiedy go zabijemy, to już nigdy więcej żadnego Nihilantha nie będzie. A to daje do myślenia. Jeżeli jest to prawda, to nic dziwnego, że Nihilanth tak bardzo się wkurzył o te żółte kryształy. On po prostu chciał żyć jako ostatni z gatunku. A jeżeli te kryształy zapewniają mu energię do życia, to są one niezbędne.
Their slaves we are, their slaves we are.
Wiemy już, że Vortiganty były niewolnikami Nihilantha, ale sądzę, że poprzez ten cytat Nihilanth może starać się nam powiedzieć, że pomimo swojej potęgi, on i tak jest czyimś niewolnikiem. I tak naprawdę tą całą inwazję teleportacyjną nie dokonuje z własnej woli, a na rozkaz swojego przywódcy. Albo też inaczej. Nihilanth po prostu zauważył swoją okazję i chciał uciec od swojego przywódcy, aby wyrwać się z niewoli. Po prostu przenieść się do naszego świata, gdzie jego przywódca by go nie znalazł. No ale Nihilanth był bardzo potężną istotą. I skoro faktycznie został zniewolony, to czym jest jego przywódca?
You are man. He is not man. For you he waits for you.
Ten cytat jest bardzo ciekawy. Jesteś człowiekiem, on nie jest człowiekiem. Na ciebie on czeka. I co? I akurat kiedy pokonamy Nihilantha, spotykamy się z tym mężczyzną w garniturze, który przyglądał nam się przez całą grę. Z G-Manem. No ale skoro on nie jest człowiekiem, to kim on jest? Albo raczej czym? Jest on przyjazny czy wrogi ludzkości? G-Man przemawia do nas na końcu gry oraz oferuje nam propozycję zatrudnienia, gdyż jego pracodawcy uprawnili go do tego, aby on wyszedł nam z taką propozycją. Half-Life ma dwa zakończenia. Teraz właśnie je pokażę. Najpierw pokażę to pierwsze i w cudzysłowie dobre oraz kanoniczne zakończenie. Aby je uzyskać, musimy zgodzić się na propozycję G-Mana.
It's time to choose.
Wisely done, Mr. Freeman. I will see you up ahead.
Podmiot Freeman. Status zatrudniony. Oczekuje na kolejne zadanie. A teraz pokażę to złe zakończenie. Aby je uzyskać, musimy odmówić propozycji G-Mana.
It's time to choose. Well, it looks like we won't be working together. No regrets, Mr. Freeman.
Podmiot Freeman. Status obserwacja zakończona. Powód: podmiot odmówił oferty zatrudnienia. Jak widzimy, G-Man jest bardzo jednostronny. Albo robimy rzeczy po jego myśli, albo idziemy na pewną śmierć. Robisz tak, albo giniesz.
Deceive you, will deceive you.
No właśnie, Nihilanth może tutaj mówić o G-Manie. G-Man tak naprawdę może nas tutaj oszukać, a jego oferta zatrudnienia może się okazać wcale nie taka korzystna, bo nie wiemy, czym jest ta praca, nie wiemy, kim jest G-Man, no i oczywiście tego również nie wiemy, ale tak naprawdę wybierając opcję pracy z G-Manem, możemy ściągnąć na siebie los, który będzie gorszy od śmierci. No ale tak jak już powiedziałem, jeszcze tego nie wiemy. I tak naprawdę może być tak, jak powiedział nam Nihilanth.
The truth. You can never know the truth.
Właśnie, prawda, możemy nigdy jej nie poznać. I teraz powróćmy do tytułu. Half-Life. Pół życia. Odnieśmy to do zakończenia. Cóż, G-Man powiedział nam jasno. Albo wybieramy się na walkę, w której nie mamy szans na powodzenie, albo wybieramy ofertę pracy z nim. Gordon Freeman wybrał propozycję pracy z G-Manem. I G-Man umieścił go w takim dziwnym stanie, w którym Gordon Freeman będzie oczekiwał na kolejne zadanie. Można powiedzieć, że Gordon Freeman stał się marionetką G-Mana, która zostanie przywrócona do życia tylko wtedy, kiedy będzie na to odpowiednia pora. No ale Gordon nie jest martwy. Gordon Freeman nadal żyje, tylko jest po prostu umieszczony w tym dziwnym stanie. Ale nawet jeżeli przyjdzie taki czas, w którym to Gordon zostanie ponownie przywrócony do życia, to i tak pozostanie on marionetką G-Mana.
Można zatem stwierdzić, że od tej pory Gordon będzie kontrolował swoje życie tylko w połowie, bo już nie kontroluje swojego żywotu w takim stopniu, w jakim kontrolował swój żywot przed ofertą pracy od G-Mana. I tak oto z jego życia zostało w sumie tylko pół życia. Dobra, no i tak wygląda moja teoria odnośnie tego tytułu. Być może jest ona pokręcona, ale cóż, i sądzę, że to jest pora, aby kończyć ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za to, że oglądaliście tą serię. Dziękuję za wszystkie pozytywne oceny i komentarze. No i na dodatek w komentarzach pod tymi odcinkami były mi opowiadane rzeczy o tej grze, o jakich nie miałem pojęcia. A znam tą grę od jakichś kilkunastu lat. Zatem no cóż, mogę stwierdzić, iż seria Pograjmy w Half-Life dobiegła końca. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i do zobaczenia. To był Sebek 5245. Bez odbioru.